Okazale wypadły obchody Powiatowego Dnia Kobiet, jakie odbyły się w dworze Dwikozy. Gospodarzami pięknego i zarazem uroczystego spotkania pod nazwą Uroki Sandomierszczyzny byli starostowie Marcin Piwnik i Paweł Niedźwiedź oraz przewodniczący Rady Powiatu Tomasz Huk. Zgodnie z tradycją w kierunku pań popłynęło moc życzeń popartych goździkiem i czekoladą.
Cieszymy się niezmiernie, że tyle pań zechciało przyjąć nasze zaproszenie i jest dzisiaj z nami. Chcemy w ten sposób podziękować im za codzienny trud, za codzienną działalność, za to, że są tak wspaniałe, bo Dzień Kobiet powinien trwać każdego dnia. My choć tym małym gestem dla pań z wszystkich gmin powiatu sandomierskiego chcemy tym spotkaniem umilić czas, podziękować, życzyć wszystkiego dobrego, aby były takie, jakie są. Wspaniałe, uśmiechnięte, radosne, energiczne i aby nadal wspierały nas mężczyzn.
Słowa swojego szefa potwierdził Paweł Niedźwiedź. Wicestarosta sandomierski dodał, że kobiety są sensem życia i wszystko, co robią mężczyźni, robią dla kobiet.
Są najważniejsze. Przecież to wszystko to, co robimy my mężczyźni, to robimy dla kobiet. Dlatego, że chcemy, żeby im było lepiej. One nas do tego popychają, one są naszym natchnieniem, one są naszą radością, miłością. One są wszystkim tym, dla czego warto żyć.
Z zaproszenia sandomierskiego powiatu skorzystało 300 pań, przedstawicielek samorządów, organizacji pozarządowych, pracowników urzędów i ich jednostek organizacyjnych. Paniom towarzyszyli burmistrzowie i wójtowie gmin oraz przeor ojców dominikanów w Sandomierzu Marcin Lisak. Nie mogło zabraknąć gospodarza gminy Dwikozy.
Święto kobiet to bardzo ważne święto. Kobieta to wiadomo, jest fundamentem rodziny. Nasze matki, nasze żony, nasze córki, koleżanki. Także cieszymy się, że to święto się odbywa właśnie w Dwikozach.
Wyjątkowość tego spotkania podkreślały wszystkie jego uczestniczki, bo to ich zdaniem najpiękniejsze święto w roku.
Święto Kobiet jest to najpiękniejsze święto, uważam, w roku. Wyróżnia nas jako kobiety w społeczeństwie, wyróżnia naszą wrażliwość, nasze piękno, naszą dobroć, nasz intelekt, nasz spryt, no i naszą urodę.
Jest takim fajnym spotkaniem nas kobiet, poczucie tej energii kobiecej, która powoduje, że my kobiety czujemy to dzisiaj chyba szczególnie, że potrafimy pracować zespołowo, że jesteśmy drużyną, że umiemy się wspierać, umiemy sobie pomagać. I to bez względu, jakie zawody wykonujemy, z jakich jesteśmy opcji politycznych. Mamy coś takiego w sobie, że wspieramy siebie nawzajem, wspieramy nasze rodziny, nasze dzieci i to jest nasza taka piękna cecha, którą tu dzisiaj czuję na tym spotkaniu.
Rzadko spotykana adoracja mężczyzn powodowała, że panie w tym dniu były wyjątkowo szczęśliwe, rozpromienione, uśmiechnięte. Główne bohaterki uroczystości twierdziły, że takie spotkania są dla nich ważne i do udziału w nich nie trzeba je specjalnie namawiać.
Skłoniła mnie radość bycia z osobami, radość z bycia kobietami. Sama jestem kobietą, jest to mój tutaj już kolejny raz. Zawsze korzystam z tego zaproszenia, ponieważ spotykam tu wiele wspaniałych osób.
Ja biorę udział co roku w tej uroczystości. Jest mi bardzo miło, że zostałam zaproszona, że pamiętają o mnie i myślę, że to też no, czuję się taka doceniona.
Dla dyrektor drugiego liceum w Sandomierzu spotkanie w Dwikozach była kolejną odsłoną obchodów Święta Pań.
W naszej szkole bardzo uroczyście były obchodzone. Oczywiście pamiętali o nas uczniowie. Była również taka bardzo w skromnym gronie akademia.
Uroki Sandomierszczyzny zwieńczył poczęstunek przy dźwiękach zespołu Fox. Jerzy Strzyż, STV Info.